Po stronie prawdy dzisiaj z Opatowa pani Bożeno, pani ma rodzinę?
Tak, mam dwoje dzieci, które się uczą i potrzebują mojego wsparcia. No i ja nie mogę im tak pomóc na tyle, co bym chciała, bo studiują i w ogóle potrzebne im pieniążki. No ale cóż zrobić? Muszą się odwoływać tak, żeby brały jakieś, jakieś zasiłki, jakieś coś, no bo ja im nie mogę pod-, podać. No cóż zrobić, jak taka sytuacja powstała, że po prostu muszę, nie mogę dziecku nawet pomóc, no bo na życie tylko wystarcza i na opłaty z tej jednej pensji, co mąż zarabia, więcej nic nie mogę na nikogo liczyć. No. Także pracy na razie mi się nie ściele, żebym ja mogła dostać tyle osób, gdzie tu się może zatrudnić.
Czyli na dzień dzisiejszy rodzina, która posiada dwoje dzieci uczących się, żyje z jednej pensji męża.
Tak, tak.
Jak wysoka jest to pensja?
tysiąc sześćset złotych.
Ile państwo wydają na opłaty?
No, około przeszło tysiąc złotych trzeba wydać. To jest jeszcze zima, opał.
To z czego żyjecie?
Tak się po prostu trzeba kręcić, żeby chleb był, żeby wystarczyło.
Co pani,
Sobie pozwolić na coś więcej.
co pani dzisiaj chciałaby powiedzieć dyrekcji tego zakładu?
Tak, żeby jemu tak było, wystarczyło na chleb tylko.
Pani przewodnicząca, to samo pytanie. Co dzisiaj z tego miejsca, wśród tej załogi chcielibyście wy również jako Związek Zawodowy O P Z Z powiedzieć tym, którzy doprowadzili do tej sytuacji?
My chcielibyśmy powiedzieć, żeby oni prawnie odpowiedzieli za to, co tutaj zrobili. Dlatego, że ci ludzie nie oszukiwali, pracowali uczciwie, a oni po prostu ukradli te pieniążki, które się ludziom prawnie należały. I żeby oni prawnie odpowiedzieli. Bardzo byśmy tego chcieli, chociaż nie jesteśmy ludźmi mściwymi, ale żeby oni prawnie odpowiedzieli. Chcielibyśmy, żeby oni stanęli przed sądem nawet.
Pani przewodnicząca, ta sprawa trwa już bardzo długo. Na ile starczy pracownikom cierpliwości?
No nie wiem na ile, wyda- no jak rozmawiamy, to na tyle, na ile trzeba będzie. Mamy nadzieję, że sprawa rozstrzygnie się dziewiętnastego, chociaż no to jest w gestii sądu, wiadomo. No mamy poparcie właśnie od pana posła Gosiewskiego i od jego kancelarii, także no mamy nadzieję, że coś to. I właśnie media też nas bardzo wspierają. I to jest ważne.
Ta